Dzisiaj była szybka akcja. Planowałem po południu latać, ale jak zobaczyłem, <laughs> że chłopaki się zbierają o 10, <laughs> no to mówię, no nie, no to trzeba ruszać nad te, powiedzmy, chmurki. No i, że tak powiem, już jest 9, powiedzmy tam 20, bo tutaj się myli te parę minutek. Jadę do Chełmna. Jadę do Chełmna na polatanko. No, mam jeszcze ze 30 km, ale ładną drogą się jedzie, więc to powinno być chwila, moment. No, o 10 powinien być. No i zamierzamy sobie polatać. No. Ja miałem dwa warianty. Albo z samego rańca, żeby być nad chmurami i widzieć wschodzące słoneczko, albo po południu. No i pomogli koledzy podjąć decyzję. <laughs> No, tu w Bydgoszczy no jest w miarę fajna. Fajny warun ma być. Troszkę słoneczka. Tam bliżej Chełmna więcej dymy, no i może coś nie coś pokropić, ale kiedyś latałem i w deszczu i wszystko było w porządku. No dziwnie się latało, ale dało się tak od biedy, powiedzmy, co nie? No, więc grzeję do Chełmna tą naszą ładną drogą tutaj, co nie? O, także zobaczymy, jak to się dzisiaj ułoży. Pożywiam, uwidzim. No, jestem już na łące. Za wałem tutaj. Tam mamy Wisłę, tu mamy wał, tutaj Peter, tam Rafał. Co to za silnik? Rafał, ten twój silnik to co to jest? Aha, Jerzyk. To jest Jerzyk, bez kolców na razie jeszcze. <laughs> Co nie? Tutaj Wiesiek montuje śmigło Flexera. To takie wygłe, co nie? Do testów. Ja też dostałem do sprawdzenia takie flexerowskie, co nie? No zaraz będę montował trajeczkę. A jeszcze tutaj jest ten Błażej. Dzisiaj suweniry nam dawał, zestawy naprawcze <laughs> do gaźnika WB. O, tam chyba Tomek jedzie, coś mi się wydaje, z Grudziądza, o ile dobrze widzę. Czy Tomek tutaj dojechał? <laughs> Ja myślałem, że ty tym Mercusiem to nie wjedziesz tutaj, kurczę.
Cześć.
On ma niskie zawieszenie takie, kurczę, ale jednak wjechał, kurczę. Nie?
Cześć, Tomek.
No.
Cześć.
No także... <laughs> Wyjeżdżałem u mnie w Bydgoszczy pięknie, że mówię, może spod bloku i przylecę tutaj. Kurczę, ale dojechałem do Strzelec, jakby ktoś pach, włączył mgłę i mgła do samego tutaj. <laughs> Kurczę.
Tak, bo na Bydgoszczy ładnie było, kurczę. Ładnie słońce wstawało, wschód słońca, kurczę, bo jechałem tam po 8 jakoś i mówię, kurczę, ładnie.
No, bardzo ładnie. Aha.
Ale też faktycznie gdzieś tam.
A tam na północ ja z Grudziądza to mgła jak jasna cholera. I jak dojechałem, bo ja jeszcze byłem w Żurze dzisiaj, dziewczyny na konie zawieźć, to tam w ogóle mówię, mowy nie ma, żeby polatali.
Aha.
No,
Nie no, warun jest, byle tylko widzieć się w miarę i mieć łączność, co nie? No dobra, składamy się.
no tak. Łączność się przyda.
No, Wiesiek leci na oblot pogody, co nie? Piotr był i mówił, ale to z godzinę temu. O! On ostro lata. On ostro. No!
Ja pierdolę!
W zakręcie tego się nie powinno robić.
Nie tak nisko takie zakręty.
To jedno, to dwa, kurwa, na takiej piździe się ubiera, kurwa, ja pierdolę.
No.
Ale Wiesiek taki już jest, kurczę.
No mówię, to śmigła, wiesz, to nie mówię, kurwa, to nie wchodzi i tak dalej.
A.
No ale to jest kwestia nie czy, tylko kiedy. Ale
<laughs> Loża szyderców. <laughs> Loża szyderców. No, Wiesiek poleciał na tym śmigle Flexera. Ja też założyłem flexerowskie. No zobaczymy, kurczę.
A ten pojechał tutaj jednak jechał.
O. Wiesiek, no pcha się w chmurki, no jakieś 80 metrów mniej więcej podstawy.
Wiesz, słyszysz mnie?
Dobra. Ja idę, szykuję się.
Jeszcze sobie
O, no zobaczymy, jak się na tym śmigiełku lata.
I potem spadł 200 km, rozbijając się o skały. Nie?
Był nad chmurkami, zobaczymy.
Akcja poszukiwawcza, wojsko, kurwa, konsulaty, helikoptery, wiesz.
Ląduje. Pięknie.
A, zobaczymy pierwsze wrażenia.
Ostatni element ma najbardziej. Taki bezpieczny.
Nie, trzymaj.
Spowiadaj się, jak było?
Nie, no elegancko. Super.
Jakie odczucie w porównaniu do twojego śmigła?
Do mojego, no to było troszkę za słaby kąt ma natarcia najwidoczniej, bo jest na pełnych obrotach.
Johanna, to mniej zaciążone.
Silnik chodził i miał za słabo, powiedzmy.
Za słabo. Ty masz obrotomierz?
Słabe obciążenie.
Obrotomierz miałeś?
Nie, nie mam obciążenia.
Nie miałeś, ale czułeś, że oceniasz, że w sumie jest słabszym śmigłem do twojego silnika?
Znaczy, no, inny kąt by musiał być po prostu, nie?
Mocy?
Zobaczymy później, Janusz, jak ty polatasz i zamienimy, wiesz, bo ty masz moc.
Aha. Dobra. A powiedz mi, byłeś nad chmurami?
Nad chmurami elegancko, super.
Słoneczko?
Nie, tak słabo, bo
Ale wychodzi się z mgieł.
Druga.
dużo wyżej jest druga warstwa i jest fajnie, wszystko otwarte, ładnie, pięknie, ale tak typowo słońca takiego całkiem nie ma, nie?
Tak? Aha. Aha. No dobra.
Ale jest ładnie, fajnie. Trochę przebija się przez tamte chmury słońce.
No tutaj loża szyderców mówi, zabiję się, kurczę, tego, co on tu robi, kurczę. Na filmie będzie, kurczę, no. Przestraszyłeś nas trochę tym, że na pełnym szwungu puściłeś, kurwa, sterówki. Bo tu coś pod dupą robi, kurczę, co się dzieje? No ale szedłeś do góry. <laughs> Udało się. No dobra, teraz idę ja. Ponoć końcówka aż 7 cm się wygina. No. Mam tutaj powiedzmy 10 zapasu. No dobra, idę po skrzydło. Kiek poszedł drugi raz na drugim śmigle, bo tu Rafał ma tych śmigieł <laughs> do testów. Mamy taki, że jak wszystko będzie w porządku, to Piotr, co tutaj startuje, ja i Tomek lecimy na te chmury. No, gruba warstwa jest tam powiedzmy do 150 metrów, to tam się przebije. Jeden przebija, reszta czeka na ziemi, znaczy w powietrzu. Po komendzie dopiero pcha się do góry. Nie? Dawaj, dawaj. Nie wiem, co to jest za skrzydło. Jakieś Daytona, aha. Poszedł?
Celują w te samochody, kurde.
<laughs> Kurczę, lubią. On ma jakieś ITV Daytona, kurczę.
IT, no.
No dobra, startuje Tomek. Dudek. Uniwersal. Silnik nie pamiętam.
No dobra, no to teraz ja.
I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Lying close to you, feeling your Heart beating, and I'm wondering what you're dreaming, wondering if it's me you're seeing. Then I kiss your eyes and thank God we're together. I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss one smile. I don't wanna miss one kiss. I just wanna be with you right here with you, just like this. I just wanna hold you close. I feel your heart so close to mine, and just stay here in this moment for all the rest of time. Yeah. Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, yeah. I don't wanna miss a thing.
Tak gdzieś powiedzmy na 750, niecałe 800 metrów. Tu Rafał nade mną. No nie doszedłem do tej drugiej warstwy chmur. Były jeszcze co najmniej dobre 500 metrów, jeśli nie więcej. Nie? No na tym śmigiełku wznoszenie miałem no 2,5 na tak do połowy zaciągniętych trymerkach. Przyjemnie się lata. Ekonomia, no zaraz zobaczyli, byłem w powietrzu, ale miałem 7 litrów, to powiedzmy jest 2,5 spalone. 2,5 spalone. O, wyłączyłem. Ale zobaczymy.
No pół godzinki jazdy. Pół godzinki jazdy. Pół godziny jazdy. O, Rafał ląduje. O, super. Super. O. Także, <laughs> no chyba to było ostatnie latanie w tym roku. <laughs> No. No co mogę powiedzieć? No kultura pracy no trochę lepsza niż dwułopatowego. Wiadomo, co nie? Miałem 6300, tak maksymalne obroty. Wznoszenie, no to powiedzmy tak jak mówiłem, 2,5 metra miałem. No, co tam z gaźnikiem w tych chmurach? O, wody w pip. No dobra. O. O, <laughs> pamiętasz to? A niedawno oglądałem, kurczę, sobie te starocie moje.
Ptasie mleczko ma swoją tradycję.
Ma swoją tradycję.
Przyniosła kiedyś.
No, właśnie.
Muszę, bo
Dobrze.
Proszę.
Janusz 3,4 znoszenia miałem, tylko to jest 28, wiesz?
ja miałem 2,5 do połowy zaciągnięte trymery i miałem obroty 5600.
A jestem ciekawe jakbyśmy się zamienili, wiesz, tu trzy łopaty, a ty dwie te, nie?
No to już jaki problem, no zaraz polecimy jeszcze raz.
Wiesz, nie wiesz, że to...
Ale ja na tych trzech łopatach leciałem?
Proszę?
Czy na innych?
Nie, na tych mniej założonych na
Aha. O. I tradycyjnie pani, co to była za miejscowość, kurczę?
Za Chełżą.
To już się spasuje, nie?
Ale
To jest ten.
To śmigło pasuje, Rafał.
No, ale to wiesz, dobrze wiedzieć, ale fajnie by było, jakbyś trafił.
pani Leokadia czy Pelagia? Pelagia!
Pelagia.
Pani Pelagia. Także pozdrawiamy panią Pelagię. <laughs> Co żeśmy wtedy zrobiliśmy sobie.
Nie zwijaj.
To było gdzieś nad jezioro lądowaliśmy.
No, nad jezioro gdzieś Płużnica, tam chyba w tam.
Różnica, o!
O. No nie?
A, tak było, rzeczywiście.
No i tradycyjnie tutaj ptasie mleczko. No. <laughs> Także pani Pelagia będzie nam się ciągle kojarzyła z ptasim mleczkiem.
Dobre było, nie?
Dobre było, kurczę. I żeśmy kawał drogi przelecieli. Ja chyba setkę wtedy jakoś tak przeleciałem. Nie? No było fajnie. Była jedna warstwa, 300 metrów to już się było nad nią, a druga, no podejrzewam, że gdzieś jakieś 1000 z groszami była, co nie? No i tak żeśmy sobie tutaj latali, co nie?
Rzeszowa 100, nie? Na godzinę? Gdzie drugie?
O, także polataliśmy, pogęgaliśmy, wypiliśmy, zjedliśmy. To co, będziemy jeszcze latać czy nie, chłopy, jak?
No nie wiem, myślałem jeszcze o tym śmigle, żebyście się zmienili i tam jakieś krótkie relacje.
Możemy spróbować, nie?
No dobra, to odkręcaj, zmieniamy, kurczę, tego flexera na tamtego i idę w górę jeszcze raz.
Robimy machnią. Tutaj trójłopatowy, to na którym leciałem, będzie zakładany do napęd, jak się nazywa? Rotor?
Nie,
Motoroma.
Motoromki, a ja biorę to dwułopatowe i idę z nim jego założyć. No, a ja mam założone teraz już dwułopatowego flexera. Tam Piotrek. No wiaterek się odwrócił tak troszkę. Będę miał pod dużym kątem, ale nieważne. Piotrek startuje. ITV Dayton i chyba Minari. Poszedł. Teraz Wiesiek, a potem ja. No wiatr się trochę ruszył. No, ładnie wystartował. Aż to poprawianie, kurczę, na wznoszeniu tuż nad ziemią. Oj, oj, oj. No. Nie no, bo teraz wiaterek jest, jest prawie 4.
Tak,
No. No dobra, to teraz idę ja. No ja prawie jestem rozłożony pod kątem, powiedzmy, że prostym, do kierunku wiatru. Prawie, że no teraz miącha, ale taki jest, no dobre 3 meterki. 3 meterki. No dobra, ja startuję w tamtą stronę, a wieje z tej strony. Dobra, startuję.
This is a thing I've never known before. It's called easy living. This is a place I've never seen before, and I've been forgiven. Easy living, and I've been forgiven since you've taken your place in my heart. Somewhere along the lonely road I had tried to find ya. Day after day on that windy road I had walked behind ya. Easy living, and I've been forgiven since you've taken your place in my heart.
And some easy living. Somewhere along the lonely road I had tried to find you. Day after day on that windy road I had walked right behind you. Easy living, and I've been forgiven since you've taken your place in my heart. Easy living, and I've been forgiven since you've taken your place in my heart.
Super śmigiełko do Simolka. Rozmiar coś tutaj pisze 56, nie wiem, o co chodzi, ale no, jak pomagałem przy starcie wznoszenie, to było takie rząd wielkości niecałe 4, 3,5 to było pewne, co nie? Na zaciągniętych trymerach takich powiedzmy, no tyle ile tam mogłem zaciągnąć, 3 cm, 2 cm, co nie? Z wiatrem na odpuszczonych trymerach do góry, no to miałem 2,8, 2,5, takie pewne, takie pewne. Także śmigło jest no super. Śmigło do Simonka Mini 2 jest zaje, zaje fajne. Tam. O. Także skończyliśmy latanie w tym roku. Było fantastycznie. No Błażej wracając zakopał się, musimy go tam wyciągnąć, bo w jakimś tam ugorze się zakopał. No dobra, składamy się. No i tym sposobem zakończyliśmy już teraz definitywnie latanie w 2023 roku. Ja ostatni lot zrobiłem na nowym śmigiełku Flexera, oznaczenie tam 56, bardzo dobre do Simonka.
Polataliśmy, spotkaliśmy się, pogadaliśmy, polataliśmy. Było wszystko very cacy. Tutaj jeszcze ktoś jedzie, nie wiem. No w każdym bądź razie niskie podstawy, żeśmy poszli nad te chmurki. No później była druga warstwa, tak gdzieś powyżej 1000, no nie? Ale myśmy się już tam nie pchali. Znaczy ja się pchałem tak na 800 prawie weszłem, ale se później odpuściłem, bo jeszcze musiałbym z 500 wejść, co nie? Nie wiem kto to. Cześć. Pozdrawiamy. Także ostatnie latanie 2023 roku zaliczyliśmy i zakończyliśmy. Pozdrawiam.